Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z takim, mam nadzieję, króciutkim filmikiem dotyczącym fajnych wyborów perfumowych na takie okazje, jakie nas niebawem czekają, czyli śluby, komunie. Wysyp takich imprez, jak wiecie, jest w maju, w czerwcu, przez całe wakacje właściwie co i rusz jesteśmy zapraszani na jakąś imprezę weselną, tudzież na ślub. Więc dzisiaj przychodzę do Was z takimi zapachami. Powiem szczerze, że ten film będzie krótki. Wybrałam dla Was tylko i wyłącznie 10 typów, żeby nie przedłużać i żeby nie trzymać Was w tych pięknych okolicznościach przyrody za długo przy telefonach albo komputerach. Więc mam nadzieję, że tego typu rekomendacje i przegląd Wam się przydadzą na ten wakacyjny czas i na ten majowy czas komunii. Jeśli tak, to zapraszam Was bardzo serdecznie do obejrzenia tego filmu. I pierwszym zapachem, od którego chciałam zacząć dzisiejszy film, są perfumy, słuchajcie, które jak wynika z mojego doświadczenia podobają się właściwie każdej osobie w moim otoczeniu. I o czym mowa? Są to perfumy od marki Givenchy i jest to Irresistible w podstawowej wersji wody perfumowanej. Cały zapach, słuchajcie, to jest taka eteryczna, lekko pudrowa mgiełka. Niewątpliwie za sprawą irysa oraz piżma, które goszczą w tej kompozycji. Aczkolwiek nie martwcie się, że to jest taka pudrowość, taka typowo jesienna, czy taka pudrowość zimowa, ponieważ tę pudrowość przepięknie odciąża nuta takiej likierowej, bardzo soczystej, bardzo świeżej gruszki oraz nuta świeżej róży. W bazie tego zapachu ja przynajmniej na mojej skórze czuję bardzo dużo niuansów drzewnych, takich powiedziałabym cedrowych, co stanowi również taką bardzo adekwatną i bardzo elegancką kropkę nad i. Myślę, zapach doskonały na tego typu okazje, o bardzo notabene dobrej projekcji, więc uważajcie z aplikacją, z ilością tak naprawdę psiknięć. Aczkolwiek tu Was muszę ostrzec, że jeśli na przykład wybierzecie ten zapach na imprezę weselną, to może być konieczność ponawiania aplikacji co mniej więcej 5 do 6 godzin. Drugim zapachem, również notabene, słuchajcie, bardzo mocno kwiatowym, który rekomenduję Wam na takie okazje właśnie komunijno-ślubne, są perfumy tym razem od marki Miu Miu i jest to po prostu Miu Miu w swojej podstawowej, klasycznej wersji wody perfumowanej. I to, co ja, słuchajcie, najbardziej czuję w tym zapachu, to takie przepiękne, świeże konwalie. Aczkolwiek te konwalie są wzbogacone po pierwsze nutami bardzo mocno zielonymi, po drugie delikatnymi cytrusami, ale w tych perfumach jest też niewątpliwie jaśmin oraz róża. Więc to jest przede wszystkim tak naprawdę stuprocentowy kwieciuch, acz, słuchajcie, z pewnego rodzaju pieprzykiem, z pieprzykiem nomen omen, ponieważ czuje się w tym zapachu pewnego rodzaju pieprzność. Baza tego zapachu zawiera drzewo Akigalawood, które bardzo, ale to bardzo lubi wybrzmiewać w perfumach tak właśnie delikatnie przyprawowo, delikatnie pieprznie. Więc pewien aspekt taki wiercący w nosie w tych perfumach również jest, aczkolwiek słuchajcie, to im nie odejmuje cały czas tego szyku, tej klasy i tej elegancji, jaką sobą reprezentują.
Kolejnymi perfumami, które bardzo dobrze Wam się sprawdzą również w takich właśnie okolicznościach sezonowych, weselnych, ślubnych, komunijnych, są tym razem perfumy od marki Giorgio Armani i jest to Si w edycji Passione Intense. Słuchajcie, myślę, że ten zapach będzie dobry przede wszystkim na wesela ze względu na swoją wybitną, wręcz bardzo dobrą trwałość, więc istnieje bardzo duża szansa, że jeśli pójdziecie gdzieś na jakieś wesele jako gość, to nie będziecie musieli ponawiać aplikacji w ciągu nocy. Perfumy te są tak samo słodkie, jak i eleganckie, jak i delikatnie eteryczne. W perfumach tych ja przynajmniej mam takie wrażenie ogromnej świeżości, bardzo dużej przestrzenności, ogromnej elegancji. Mamy tutaj niewątpliwie nutę czarnej porzeczki jako nutę dominującą, acz bardzo ładnie wspartą nutą jaśminu. Mamy też niewątpliwie jakiegoś fiołka, irysa, na pewno piżmo, które powodują, że zapach ten ma taki eteryczny, lekko pudrowy wydźwięk takiej właśnie świeżości, higieniczności, czystości. Baza tego zapachu jest natomiast bardzo ciepła, bardzo słodka. Taką bazę znamy właściwie z całej linii Si i w bazie ja przede wszystkim czuję wanilię oraz paczulę. I kolejny doskonały wybór na tego typu okazję, acz powiem szczerze, bardzo odważny, ale jeśli na tego typu uroczystościach będziecie miały, powiedzmy, troszkę starszą ciocię albo babcię, to myślę, że po prostu babcia czy ciocia będzie całym sercem z Wami i doceni fakt, że pachniecie bardzo klasycznie, bardzo rasowo i bardzo elegancko. I o czym mowa? Mowa oczywiście o perfumach Chanel nr 5 w edycji wody toaletowej. I to właśnie woda toaletowa jest najbardziej dedykowanym zapachem właśnie na okres taki wiosenno-letni. Woda perfumowana ze względu na pewnego rodzaju ciepłą bazę byłaby jednak zapachem nie do końca adekwatnym na tę porę roku, natomiast woda toaletowa jak najbardziej. I co czujemy w tym zapachu? Czujemy w nim przede wszystkim aldehydy i to jest rzeczywiście to, czym ten zapach przynajmniej w początkowej fazie brzmienia nas zauracza, bo to jest zapach bardzo mocno, przynajmniej mnie, zauraczający. Czujemy tutaj też neroli, czujemy jaśmin, czujemy róże, delikatne tony owocowe, między innymi tony cytrusowe. Aczkolwiek w bazie tego zapachu jest dość sporo mchu dębowego, dość sporo żywicy bursztynowej, delikatny cywet, delikatne nuty cedrowe, więc zapach ten jest również taki bardzo klasyczny, bardzo elegancki. Nie jest to taki stuprocentowo aldehydowy kwieciuch, bo ma też właśnie odrobinę tej eleganckiej kropki nad i w swojej bazie. Zdecydowanie dla mnie zapach ultra elegancki, doskonały na takie okazje. I jeśli właśnie spodziewacie się, że będziecie mieli grono przede wszystkim takich starszych, nobliwych osób w swoim towarzystwie, to myślę, że bardzo docenią Wasz zapach i bardzo docenią szyk i klasę, z jaką pachniecie. I kolejnym niezwykle eleganckim zapachem na tego typu okazje jak śluby czy wesela w okresie wiosny oraz lata jest zapach, o którym słyszeliście na moim kanale nieraz, aczkolwiek muszę przyznać, że ostatnio go recenzyjnie zaniedbywałam i on się w moich filmach nie pojawiał.
Są mianowicie perfumy marki Penhaligon's Empressa. I czy jeśli słyszeliście moje wcześniejsze recenzje tego zapachu, czy recenzje innych recenzentów, to wiecie, że jest to zapach bardzo mocno podobny do Coco Mademoiselle w edycji wody toaletowej, aczkolwiek tutaj z akcentem położonym na wydźwięk drzew iglastych. Jest to przepiękny zapach cytrusowo-kwiatowy, czujemy w nim bergamotkę, pomarańcze, czujemy w nim cytrynę, ale też jaśmin, róże, te bardzo takie dostojne, eleganckie kwiaty. Mamy tu też przepiękną bazę paczulową z delikatną drewienkowatością, z kapką wanilii i właśnie tym akcentem drzew iglastych. Perfumy niezwykle wręcz eleganckie, bardzo długotrwałe, więc na przykład jeśli zdecydujecie się na aplikację tych perfum, na przykład na wesele, to macie z nimi pewność, że na pewno przetrwają całą noc. Zdecydowanie mój żelazny wybór na tego typu okazję. I kolejnymi perfumami, które reprezentują sobą ogromną elegancję w najlepszym tego słowa wydaniu, są perfumy od marki Prada i jest to Infusion d'Iris. I oczywiście poza tym irysem, którego mamy w nazwie i który jest tu rzeczywiście nutą dominującą i bardzo silnie dochodzącą tak naprawdę w projekcji do nosów innych, mamy tu też inne, bardzo tak naprawdę klasyczne i uładzające tą kompozycję nuty. Mamy tu m.in. nutę cedru, nutę mięty, nutę również kwiatu neroli, ale mamy też delikatną, taką bardzo klasyczną w wydaniu żywicę benzoesową. Perfumy niewątpliwie bardzo eleganckie, ale też swoim sznytem ogromnie notabene zielone, troszeczkę powiedziałabym ziemiste, ale bez przesady i niech Was to nie przeraża, tak ziemiście do końca wcale nie jest. Jeśli chodzi o mnie, to ja uważam, że jest to elegancja w najlepszym tego słowa wydaniu. Perfumy, z którymi po prostu nie możecie źle trafić. I kolejne eleganckie perfumy z mojego przeglądu to będą już takie perfumy bardziej podobające się społecznie, trafiające bardziej w społeczny gust. Dlaczego? Dlatego, że są to perfumy nieco bardziej słodkie niż na przykład Prada Infusion d'Iris. I o czym mowa? Mowa o perfumach od marki Guerlain, Mon Guerlain w edycji wody toaletowej. I słuchajcie, dlaczego woda toaletowa? Ano dlatego, że jest to po prostu dużo lżejszy wariant, wariant taki bardziej przestrzenny, nacechowany o wiele większą tak naprawdę ilością cytrusów i lawendy. I rzeczywiście będzie Wam się zdecydowanie lepiej nosić w takich okresach wiosenno-letnich, aniżeli inne warianty perfum z tej serii, no może poza Sparkling Bouquet. Jeśli chodzi o samą naturę zapachu, no to mamy tutaj przede wszystkim te cytrusy w otwarciu, mamy bardzo silną lawendę, ale mamy też nuty jaśminu i róży oraz takiego bardzo pudrowego, delikatnego irysa. W bazie tego zapachu jest dużo wanilii, jak właściwie praktycznie w każdym zapachu z tej serii, więc on jest również delikatnie słodziutki, przez co sądzę, że będzie bardzo akceptowany, kiedy go będą czuły od Was inne osoby na tego rodzaju uroczystości w takich okolicznościach i będzie im się on na pewno bardzo podobał.
I kolejnym niezwykle eleganckim zapachem, aczkolwiek też chyba najbardziej oryginalnym z tego całego zestawienia, jakie dzisiaj dla Was przygotowałam, są perfumy od marki Lancome i jest to Idole w edycji Aura. I dlaczego powiedziałam, że nieco bardziej oryginalny zapach niż te wszystkie inne, o których dzisiaj powiem? A to dlatego, że on ma bardzo silnie wyczuwalną nutę soli. To oczywiście są cały czas perfumy eleganckie, bardzo klasyczne, za sprawą jaśminu, za sprawą róży, za sprawą też delikatnego piżma, delikatnych nut drzewnych i wanilii w bazie, aczkolwiek ta nuta soli powoduje, że jest to zapach na pewno wyróżniający się na tle innych zapachów, bardzo kuszący nosy innych, ale wcale, słuchajcie, przez tą nutę soli nie pozbawiony elegancji. I słuchajcie, teraz prawdziwy król imprez komunijnych, uroczystości ślubnych, weselnych, urzędowych. To są chyba perfumy, które jako pierwsze zawsze mi się narzucają na tego typu sytuacje i okoliczności. I o czym mowa? Mowa oczywiście o klasyku, czyli o J'adore od marki Dior. Ja mam tutaj edycję wody toaletowej, bo ja po prostu o wiele bardziej wolę ten wariant. Jeśli natomiast chodzi o samą naturę zapachu, zapach otwiera się przepięknymi, musującymi, świetlistymi cytrusami, aczkolwiek jest to po prostu kwieciuch pełną gębą, mówiąc kolokwialnie, bo jest to zapach bardzo mocno oparty o nuty jaśminu, tuberozy, ylang ylang, kwiatu pomarańczy, delikatnej gardenii, ale też neroli. Jest to notabene też zapach, który ma bardzo silne, takie bardzo eleganckie nuty drzewne w bazie oraz kropkę nad i w postaci wanilii. Generalnie elegancja, słuchajcie, w butelce. Zapach, który na takie okoliczności sprawdzi się bezbłędnie i będzie po prostu idealnym strzałem w dziesiątkę. I na koniec, słuchajcie, prawdziwy przyjemniaczek. Perfumy, które społecznie bardzo, ale to bardzo się podobają, o których ja zawsze słyszę tylko i wyłącznie dobre słowa i które na mnie są komplementowane ilekroć je noszę. I o czym, słuchajcie, mowa? O perfumach od marki Gucci i jest to Guilty. I słuchajcie, ja mam Guilty w tej starszej oprawie, w tym starszym anturażu flakonu, niemniej jednak te nowe wersje Guilty są bardzo podobne do wersji, którą ja posiadam. I sam zapach jest naprawdę rzeczywiście z jednej strony ogromnie przyjemny, a z drugiej bardzo wyważony i elegancki. Jest przyjemny, jest społecznie akceptowalny dzięki słodziutkim nutom, które w sobie zawiera. Zawiera m.in. słodziutką brzoskwinię oraz wanilię, ale jest też w pewnego rodzaju nurcie tym klasycznym, tym eleganckim i tym szykownym, za sprawą nut jaśminu oraz bzu. Zapach otwiera się bardzo ładnie takimi musującymi, delikatnymi cytrusami, aczkolwiek cały jego wydźwięk, gdybym miała być szczera, jest właśnie taki kwiatowo-waniliowy. Są to perfumy spokojne, nie wadzące nikomu, nie za bardzo słodkie, ale też niezbyt mocno takie odurzające i kwiatowe. Myślę, doskonały przyjemniaczek na tego typu okoliczności wiosenno-letnie.
I słuchajcie, moi kochani, to byłoby tyle w moim, mam nadzieję, krótkim przeglądzie takich idealnych top 10 zapachów na takie okoliczności kościelne, cywilne, na okoliczności ślubów, komunii, wesel, chrztów i tym podobnych imprez, które odbywają się w czasie wiosny oraz lata. Mam nadzieję, że taki przegląd okaże się pomocny dla niektórych z Was, ale także oczywiście dawajcie swoje propozycje w komentarzach, bo myślę, że bardzo wiele osób, które przychodzi na mój kanał, czyta również komentarze, więc na pewno z Waszych rekomendacji będzie skora i będzie bardzo chętna skorzystać. Ja Wam tymczasem bardzo dziękuję za obejrzenie kolejnego filmu na moim kanale. Pozdrawiam Was ciepło i serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!